Witam bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z S C P Containment Breach Unity Remake. Yy, dzisiaj kamerka będzie wyglądała w owy sposób, ponieważ chcę, żeby było bardziej klimatycznie. Dlatego też będę próbował się w to bardzo wczuć, ponieważ nigdy w to jeszcze nie grałem, nigdy prawie tego nie oglądałem. Yy, praktycznie nic o tej grze nie wiem. I dlatego możecie też pi-, pisze, pisać mi swoje porady w komentarzach. Bardzo bym o to prosił. Zaczynamy sobie nową grę. Yy, no i chyba nic tutaj nie zmienimy. Wchodzimy do gry. Zaczynamy sobie nową grę. Zobaczmy, co tutaj nas, co tutaj spotkamy, co nas zaskoczy, co się stanie. Mam nadzieję, że wam się ta seria spodoba. Jeśli tak, oczywiście zostawcie lajka, zostawcie suba, komentarz, że wam się podoba, że chcecie więcej. No i zaraz sobie zaczniemy. Niech tylko się gra wczyta. Z tego co widzę, troszkę dłużej się wczytuje niż w takim zwykłym Containment Breachu. Przepraszam, jeśli muzyka będzie troszkę za głośno, ale po pewnych momentach po prostu tak wyskakuje ta muzyka głośno, że nie będę zmieniał cały czas, ściszał i podgłaśniał. Okej. Zaczynamy sobie już w, chyba po wyłomie. Już jest, yy, po prostu podczas wyłomu. Okej, tutaj mamy leżącego M T F-a. Zobaczmy, co my tu mamy. Leżący M T F. Możemy sobie na niego wejść, co jest całkiem zabawne, muszę przyznać. Otwórzmy sobie. Mamy jakieś notatki. Pod tabem jest ekwipunek. Tak. Ekwipunek, kodeks S C P jeden siedem trzy. Nie jest to przetłumaczone. Okej, ale to są zwykłe informacje o S C P jeden siedem trzy, więc to nas nie interesuje. Ponieważ wiemy, jak S C P jeden siedem trzy działa. Fuck. Aha. <laughs> To już wiemy. Aha. No i muszę zaczynać od początku, naprawdę? Nie robiłem żadnych zapisów. Po czym się robi zapisy? Czekajcie, muszę sprawdzić to w ustawieniach. Sterowanie. Przypisanie klawiatury. Jest save. Eee, F pięć, dobra, to tak jak w Containment Breachu, spoko. Jak się wrócić? Eee, mogę tak po prostu i wrócić się do tego? To jest jak się wrócić do menu. Halo.
Jak wrócić? Don. Dobra. To zapisane. Już coś on. Dobra. Lecimy jeszcze raz w takim razie. Spróbujmy jeszcze raz zacząć. Może <laughs> tym razem da nam jakiś lepszy resp, nie obok klatki jeden siedem trzy. Mam no przynajmniej taką nadzieję. Ja ogólnie jestem taką osobą, która po prostu umiera w środku niż yy, krzyczy. No ale zobaczymy, co będzie się działo. Bardziej będę umierał w środku niż będę krzyczał. Okej, odradzamy się znowu. Więc jeśli umrę w środku, to przepraszam. <laughs> Dobra, więc zaczynamy. Okej, zaczynamy znowu chyba tak samo. W tym samym miejscu zaczynamy. I jest dokładnie to samo. Dobra, pójdźmy sobie może gdzie indziej tym razem. Pójdźmy sobie na górę. Czy mamy ograniczony sprint? Mamy ograniczony sprint. Okej, jesteśmy na górze klatki jeden siedem trzy. Wejdźmy sobie tędy. Zróbmy sobie może save'a, żeby cały czas nie odpalać nowej gry. Co my tutaj mamy? Tutaj nic nie weźmiemy.
Doctor Vulpine, this is Carnelian. How many people are still unaccounted for?
Aha.
At least half. Everyone from the upper levels has been cleared, but only a few missing.
Tutaj możemy sobie otworzyć.
Security and research teams here.
A, nawet fajne szczegóły. A to jeszcze jest gorące. Ciepła ta, ciepła zupka.
Do we know which objects have broken containment?
Coś tam gadają. O kontejnowaniu.
S C P one oh six and one seven three. We've only heard a single
Dobra, chyba będziemy musieli tam pójść.
The others, sure yet.
Prędzej czy później.
All right.
Nie mamy chyba innego przejścia. No, musimy tędy iść, niestety. No więc idźmy. Zamknijmy drzwi. Teraz nie ma tutaj S C P. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Możemy włączyć. Halo? A coś się złego dzieje? Halo? Czy ja mogę to włączyć z powrotem? Nie mogę. Co się dzieje? Czemu nie mogę stąd wyjść? Jakiś gaz! Nie wiem, czy sejwowanie w tym momencie jest dobrym pomysłem.
Auxiliary ventilation online.
Aha, wentylacja. Okej. Sejwujemy. Chyba jesteśmy bezpieczni.
Dobra, idźmy tędy. Zobaczmy, co mamy tutaj. Nie, przebiegnijmy się trochę. Zamknijmy tutaj drzwi. Co mamy tutaj? Dziwny krajobraz. Dziwne krajobrazy. Zamykajmy sobie tutaj. Mamy tutaj. Z tego co widzę, nic ciekawego. Nic co możemy podnieść, ani nic takiego. Więc tak jak jeszcze raz mówię, zapraszam, jeśli ktoś się zna na tej grze, do pisania porad, bo ja naprawdę nie ogarniam. Strasznie. Co my tutaj mamy? Jakieś notatki. jeden cztery dziewięć dziewięć. To nie jest ten S C P, który... Nie możemy tego otworzyć. To jest maska? Tak, to jest maska. Ale nie możemy tego otworzyć. Nie będziemy coś do tego potrzebować. Dobra, pokażcie mi te dokumenty. A, jeden cztery dziewięć dziewięć to jest maska. Okej. Ja mam informację o masce, która jest tutaj, ale nie mamy jak tej, jakiej wziąć. Więc sobie tutaj na razie olejemy i idziemy dalej. Co mamy tutaj? Jakieś kolejne pomieszczenie. Jakiś magazyn czy coś. Nie mam pojęcia. Tutaj możemy przejść? Możemy, ale tutaj nic nie znajdziemy. Zamknijmy tu sobie. W takim razie. Zamknijmy też sobie drzwi za sobą, żeby nam nikt tutaj nie weszło. Zasejwujmy sobie grę. Tylko boję się, że z przodu mi wyjdzie jakiś S C P. To też nie jest dobrą rzeczą. Fuck. Co tu się pokazało? To znaczy, halo? Wolę, wolę nie patrzeć, idę. Nara. Kurde, te pomieszczenia są naprawdę klimatyczne. To wygląda jak takie nowoczesne, typowe laboratorium. Dobra, zasejwujmy sobie grę. Póki co jesteśmy bezpieczni chyba. Dobra, jesteśmy w jakimś salonie, jakimś pomieszczeniu, no chyba personelu, od, który odpoczywa. Tutaj mamy jakąś kamerę. Tutaj nie mamy dostępu. Okej. Przejdźmy tędy. Mamy jakąś śluzę czy coś. O kurczę. Mamy również S C P jeden siedem trzy. Nawet można sprintować, tak? Dobra. Zasejwujmy sobie grę. Go zgubiliśmy chyba. Mam taką nadzieję przynajmniej. Wyjdźmy na górę. Zobaczmy, co jest na górze. Mieliśmy to mruganie cały czas, tylko dopiero teraz nam się to pojawiło. Dopiero teraz, jak spotkaliśmy S C P. Jakiś, jakaś sala konferencyjna. Zobaczmy, co mamy tutaj. Kubek. Mogę to wziąć? Nie wiem, nic nie mogę stąd wziąć. Jakieś komputery, na których nic nie ma. Kurde, gdybyś był mądry, to byś usiadł do tych komputerów i coś byś zrobił. Coś byś przynajmniej zobaczył, co się dzieje, a nie kurde.
Albo pograł w grę. Tomb Raider na przykład. <laughs> Nawet dwa monitory mają. To można by na jeden sobie patrzeć, na drugim grać w Tomb Raider. <laughs> Próbuję znaleźć coś pozytywnego w tym, że w to gram. <laughs> Co to jest? Nie można skakać w tej grze. <laughs> Tego to właśnie zauważyłem. Eee, dobra, nic tu chyba nie ma. Nic tu po nas. Chyba trzeba wrócić w tamto miejsce. Mam nadzieję, że S C P już tam nie będzie. Mam przynajmniej taką nadzieję. Dobra, sejwujemy sobie grę. To jest, nie możemy tędy przejść? Okej, można to włączyć po prostu. Dobra, już nie ma tutaj S C P K. Przynajmniej tyle, taki plus. Sejwujmy sobie grę. Idźmy dalej. Co to jest? Hmm, jakieś ciekawe miejsce. Czy tutaj też możemy coś podnieść, czy znowu nic? Jak zawsze. No i wszystko psu w dupę, znowu to samo. <laughs> O nie, S C P sto sześć? Co ty tu robisz? Przepraszam bardzo, nie życzę sobie takich S C P-ków tutaj u mnie. Jeszcze jesteś bardzo głośno i jesteś bardzo szybki, co mi się bardzo nie podoba. Tym bardziej, że yy, muszę uciekać. Co jest? Przepraszam bardzo. Czy możesz się ode mnie odczepić? Czemu się pojawiłeś mi przed, przed nogami? Możesz mnie zostawić? Przepraszam bardzo. Czy mnie nie zostawisz? S C P chyba jeden siedem trzy się pojawił, ponieważ dostałem ten. Dobra, saving, szybki. Nie jest dobrze, muszę powiedzieć. Tu jest jakaś kamerka. Dobra, chyba sobie poszedł. Bo jesteśmy bezpieczni. Zamknijmy sobie te drzwi. No i prosta jest mechanika zamykania drzwi w tej grze. Nic się nie, nie psuje, jeśli chodzi o zamykanie drzwi. Mam nadzieję, że to otwieranie drzwi i zamykanie nie jest za głośne, raczej nie jest głośniejsze niż ja. Jeśli tak, no to trochę przykro, no ale trzeba sobie radzić. Tutaj chyba byliśmy. Jak to było to pomieszczenie, to był ten magazyn, więc to sobie olewamy, idziemy dalej. Zobaczmy, co mamy tutaj. Raczej no w sumie byliśmy tutaj, więc dużo do gadania. O, nie, nie byliśmy tutaj. Mamy ulepszarkę. Ta ulepszarka, jak to w ogóle, jak zarąbiście wygląda w tej grze. Tylko że nie mamy karty, nie mamy co tutaj wrzucić. <laughs> Znaczy, czy w ogóle tutaj są karty? Okej, mamy tutaj jakieś pierwiastki. Raczej pierwiastki. Yy, kurde, yy, związki.
Mamy coś tutaj. W kantorku. Mamy jakieś... Możemy medykamenty sprawdzać. To jest. Mogę to otworzyć? Nic tu nie ma. Kurde, czemu tu nic nie ma? Ja mogę wszystkie szafki sprawdzać? Raczej chyba nie. Przepraszam, jeśli coś ominąłem. Jestem po... O. To jest! Tylko kaczkę dotknąłem! No nie, jakaś muzyka mi się odpaliła. Dobra, włączył światełko. Kurna, prąd! Ciągnij prąd! <laughs> Kurna, kliknąłem tylko kaczuszkę. Co mamy w ekwipunku? Trzy bandaże i jakiś helium. Kurna, przestań mi grać muzyką. Dobra, wiemy przynajmniej, gdzie jest ulepszarka. Tylko co mi po tej ulepszarce? Kurde. Tego sobie chyba już nie zamkniemy. A nie, możemy sobie zamknąć. Tego nie weźmiemy. Dobra, zasejwujmy sobie grę. Przejdźmy tędy znowu. Okej, wracamy się tędy. Idźmy w takim razie prosto. Sejwujmy sobie znowu. Wiemy, gdzie jest ulepszarka przynajmniej. Czy wiemy? <laughs> Zaraz tak to zgubię, bo to laboratorium jest takie wielkie, że pewnie zgubię to w pięć minut, bo ja już myślałem, że tu, że tu byłem, <laughs> więc nie wiem, czy to nie jest jakieś kolejne pomieszczenie. W sumie jak to może być kolejne pomieszczenie, to sobie luknijmy, co jest na górze. Albo czekajcie, zobaczę tutaj, czy... Tak, to jest to samo chyba pomieszczenie, jeśli się nie mylę. Tak, to jest to samo. Jakim prawem tutaj jest to przejście, którym ja nie byłem? Fuck. Ja pierdzielę! Nie strasz, typie! Nie strasz, nie strasz, bo się zesrasz! Dobra, chyba spokojnie, już jest dobrze. <laughs> Boże, jak ja się nienawidzę bać. Najgorsza rzecz na świecie. Czy on tam dalej stoi? Proszę, żeby on tam nie stał dalej. No nie, on tu dalej stoi. Co się dzieje? Co się tu dzieje? Nie, jeszcze sto sześć! Proszę się odpieprzyć! Nie życzę sobie! Czemu już nie mogę biegać? Nie życzę sobie! Panie S C P! Proszę się odpieprzyć ode mnie. Niech tu jest ulepszarka! To jest ślepy zaułek! A go zgubiłem. Sejwujmy sobie grę. Jestem ciekaw, co by się stało, gdybym siebie ulepszył.
Obawiam się, że zginę. Ale to tylko moje przypuszczenia lekkie. Dobra. Mamy piętnaście minut. Myślę, że na tym sobie przerwiemy to. I zobaczymy, co będzie dalej. Ale aktualnie dziękuję wam wszystkim serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że nie było problemu ze, ze spadkami F P S-ów czy coś w tym stylu. Chociaż jak tak patrzę, to czasami jak po prostu się obracam, to spadają, ale nie wygląda to chyba aż tak źle. Jeszcze mogę zmniejszyć grafikę, jeśli, bo się da. Ale dobra, więc dziękuję wam wszystkim serdecznie za oglądanie. Zapraszam do kolejnych odcinków z S C P Containment Breach Unity Remake. Cześć, cześć.